Kto i kiedy wynalazł herbatę w torebkach, czyli herbatę ekspresową, jak też się mówi? Może Was trochę dziwić, że my jako propagatorzy herbaty liściastej mówimy w filmie o herbacie ekspresowej. Pewnie wielu ortodoksów uważa, że herbata ekspresowa to była jakaś wielka, największa tragedia, która spotkała herbatę w dwudziestym wieku, ale trzeba sobie szczerze powiedzieć, że jak nic innego przyczyniła się ona do rozpowszechnienia herbaty i do zwiększenia jej dostępności, e, łatwości w jej przygotowaniu. Więc szukając informacji o tym, kto wynalazł herbatę ekspresową czy herbatę w torebkach, najczęściej otrzymamy wynik, że był to Thomas Sullivan, amerykański importer herbaty, który zrobił to tak jakby przypadkowo. Zastanawiał się on, w jaki sposób wysłać swoim potencjalnym klientom próbki herbaty. I zaczął to robić w takich cieniutkich, prawie przezroczystych, jedwabnych tore-, torebkach, woreczkach. To miała być herbata docelowo, którą klienci by sobie wysypali, zaparzyli w czajniczku i tak dalej, i tak dalej. Jednak jeden lub więcej potencjalnych klientów Sullivana stwierdziło, że żeby zaparzyć tę herbatę tak jak jest, w tym woreczku jedwabnym i że ta herbata się całkiem z powodzeniem w ten sposób parzy. No i taka jest najczęściej spotykana właśnie geneza herbaty w torebkach. Ci klienci później zamówili herbatę u Sullivana i byli niezadowoleni, że przyszła ona luzem, a nie w tych, e, w torebkach, więc Sullivan ponoć zaczął sprzedawać ją dalej w tych, w tych właśnie jedwabnych, jedwabnych torebkach. Prawdziwa popularność herbaty w torebkach nastąpiła e, później e, za sprawą, za sprawą firmy jak Lipton czy Tetley, którzy, które rozwijały e, w kolejnych latach te, te torebki i, i zaczęły je bardziej masowo produkować. Jednak to nie jest prawda, że Sullivan wynalazł herbatę ekspresową czy herbatę w torebkach. Bo w tysiąc dziewięćset ósmym roku, kiedy Sullivan pierwszy raz wysłał swoją herbatę w torebkach, w torebkach jedwabnych, to już było kilka lat po pierwszym amerykańskim patencie na przemyślane i zaprojektowane specjalnie do parzenia herbaty, do, do parzenia jednej porcji herbaty, jak w tym patencie napisano, torebki. Właśnie trochę podobne do tych, <laughs> jakie mamy tutaj. Tamte były jednak materiałowe jeszcze, tak jak torebki Sullivana, tak patent z tysiąc dziewięćset pierwszego roku mówił o torebkach materiałowych. I ten patent złożyły dwie panie z Milwaukee w U S A.
Pani Roberta Lawson i pani Mary McLaren. I tutaj kolejna śmieszna rzecz, bo nie dość, że te kobiety są często pomijane w historii herbaty jako e, prawdziwe wynalazczynie torebek do herbaty, tak jeszcze najczęściej się teraz spotyka nazwisko pani McLaren z błędem, bo nawet na stronie Urzędu Patentowego U S A jest ono zapisane jako Molaren. Prawdopodobnie narzędzie do automatycznego sczytywania tekstu ze starych dokumentów zamiast McLaren małe C sczytało jako e, Molaren. I dopiero kiedy przyjrzymy się tym oryginalnym skanom wniosku patentowego, widzimy, że to była tak naprawdę e, pani McLaren. I więc nie dość, że są pomijane e, jako, <laughs> jako twórczynie torebek na herbatę, to jeszcze nazwisko jednej z nich, kiedy już jest wspomniane, to najczęściej z błędem. Dosyć zabawna historia według mnie. I można się spierać, że torebki na herbatę pewnie i tak by powstały, niezależnie od Thomasa Sullivana, niezależnie od pań Lawson i McLaren, bo takie były potrzeby rynku, taki był duch czasów, ale jednak dla ścisłości historycznej yy, i dla oddania yy, prawdziwej, prawdziwej zasługi yy, trzeba powiedzieć, że to właśnie pani Lawson i McLaren były prawdziwymi twórczyniami pierwszych zaparzaczy, pierwszych torebek do przygotowania pojedynczej porcji herbaty. Mam nadzieję, że udało mi się Was zaciekawić tym tematem. Zachęcam do subskrybowania i polubienia filmiku. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach.